Dzień dobry. Dzień dobry, ponieważ jest godzina czwarta trzydzieści i jest godzina po czwartej i kręcimy czwarty filmik. Eee, dzisiaj dowiemy się, miejmy nadzieję, dowiemy się, jak prawidłowo upiec pierś kaczki w piekarniku. I do tego celu użyjemy oczywiście piersi kaczki, miód, sól, pieprz. To jest to wszystko, czego potrzebujemy. Eee, tak samo przygotowaną kaczkę dostalibyście w restauracji jakiejś takiej lepszej. Eee, kupiłem sobie dzisiaj nowy nóż, eee, ponieważ chciałem naprawdę ostre, ostrze do tego mięska, żeby pokazać, jak ładnie można mięsko e, przygotować. Dobrze, e, więc tak. Ja mam tu dwie piersi kaczki, niemniej jednak zrobię w tej chwili tylko jedną, drugą zrobię później. Eee, dobrze, zapraszam na chwilę muzyki i wracamy za dwie sekundy. Witam po małej przerwie. Eee, ponieważ robimy kaczkę, mamy zamiar polać ją miodem, dlatego też e, podczas pracy naszej zaopatrzymy się w kieliszek bardzo dobrego trunku, zwanego miodem pitnym.
Niestety mało już zostało i wątpię, żeby e, jak będzie potrzeba i ktoś będzie chciał się ze mną napić tego miodu, e, to ta osoba będzie wiedziała, o kogo chodzi. Dobrze. Mm. No jak, e, dobry polski miodzik. Dobrze, zabieramy się za kaczkę. Tak wygląda pierś kaczki. Tu już proszę powiedzieć. Tak wygląda pierś kaczki e, prosto ze sklepu, czy od rzeźnika, czy skądkolwiek byście kaczki mi e, e, nie wzięli. Więc tak, żeby przygotować kaczkę, żeby wyglądała tak ładnie jak w restauracji, tu, tutaj proszę na ten cały czas, nie na mnie, bo ja nie ma, nie ma co patrzeć na mnie, chodzi o jedzenie. Żeby przygotować kaczkę tak jak jest kaczka w restauracji. Obracamy ją na drugą stronę i odkroiwujemy zbędną skórę na kształt prostokąta. W tym celu podnosimy trochę mięsa tutaj. Jednym pocięciem odkrojujemy tłuste mięsko. Eee, chciałem powiedzieć, że mój pies naprawdę uwielbia mnie, bo codziennie coś mi ciekawego daje. Odkroiliśmy z jednej strony. Następnie to samo robimy z boku. Trzeba oczywiście patrzeć, żeby zbyt dużo e, skóry nie odkroić, ponieważ ta skóra też jest smaczna. E, hop. Jeszcze z jednej strony. Dobrze, zostajemy z pewnego rodzaju prostokątem, który przykrywa prawie całe mięso. I następnie bierzemy kaczkę, łapiemy po bokach i staramy się zrobić takie nacięcia na skórze. Oczywiście nie za głębokie, ale żeby po prostu powstały takie linie. Tak przygotowaną kaczkę, yy, tak przygotowaną kaczkę jesteśmy gotowi, żeby ją upiec. Yy, w tym celu, ważna rzecz, patelnia i ogień. Czekamy, aż yy, patelnia się nagrzeje. Na kaczkę sypiemy sól po obydwu stronach, trochę pieprzu, oczywiście nie za dużo. I tak przygotowaną kaczkę zaraz rzucimy na patelnię. Jeszcze trochę miodziku.
Chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o kaczkę, pieczemy ją do momentu, kiedy w środku jest różowa, czyli mięso jest upieczone nieco ponad połowę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dobrze, e, lejemy na patelnię trochę oleju. Minimalnie, tylko troszkę, troszkę. Tyle, że prawie go nie widać. Teraz tak, jeżeli chodzi o pierś kaczki, pierś kaczki e, sama w sobie zawiera dużo tłuszczu na skórze, dlatego też nie lejemy albo w ogóle oleju, albo minimalnie. Ja na potrzeby filmiku nalałem trochę oleju, ponieważ nie chcę, żeby mi coś źle wyszło. Ale podejrzewam, że sam w pracy e, tego oleju bym nie nalał na patelnię. Dobrze, e, kaczkę kładziemy na patelnię e, skórą do dołu. W międzyczasie, w międzyczasie bierzemy miodziku. Dobrze, e, wracamy do kaczki tutaj. Kaczkę położyliśmy e, na jak najmniejszym oleju, e, e, płomieniu i czekamy, aż skóra e, zabrązowi się. To bardzo e, długo to nie zajmuje. Dobrze. Obracamy i w chwili, gdy obrócimy kaczkę, od razu wkładamy ją, e, do, od razu ją wkładamy do piekarnika razem z patelnią. E, okay, e, telefon mi się zaciął, więc muszę powtórzyć ostatnią kwestię. E, piekarnik jest nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni i kaczkę trzymamy w piekarniku przez sześć siedem minut. A co dalej? Za chwilę pokażę. Na razie wrócimy do właśnie za sześć siedem minut.